Trafię do buzi! Kurczę, aż mi wystrzelił za szybko.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Źródła szczęścia według Chmielewskiego. Daj suba, a pokażę Ci, jak przeżyć. To uczciwe. Trafię?
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
A! <laughs> Poleciało z tyłu za mnie. Dobra, nie będziemy tyle razy, nie będziemy tyle razy próbować strzelać, bo bym musiał tych niecierpków tutaj nawyrywać dużo, zanim bym trafił, a strzał jest czysto losowy. Przed Wami niecierpek drobnokwiatowy. Jak go poznać? To bardzo prosto. Czego niecierpek nie cierpi? Sami widzieliście. Przed Wami właśnie trzymam niecierpka drobnokwiatowego, którego nasiona są jadalne i smakują identycznie jak orzechy. Na przykład orzechy laskowe. Zadegustujmy. Tylko trzeba pamiętać, żeby tutaj nie wystrzelił. Ach, cholera. No właśnie o tym mówię. Nastąpił strzał i gdzieś nasiono wyrzuciło, ale jedno się ostało. Ziaronka nie są zbyt duże i zbieranie może być uciążliwe właśnie ze względu na te strzały, ale smak rekompensuje wysiłek. Przy okazji jadalne są także młode pędy tej rośliny, ale pamiętajcie o tym, że należy ją obgotować, a wodę wylać. Między innymi dlatego, że w roślinie tej znajdują się szczawiany, które w dużych ilościach mogą nam zaszkodzić. Podobnie zresztą jak na przykład szpinak, czy też na przykład szczaw. To nie jest taka nasza polska roślina, ponieważ została ona sprowadzona z Azji i w chwili obecnej jest ona bardzo inwazyjna i wdziera się na tereny leśne. Nasz polski niecierpek to niecierpek pospolity. Niecierpek pospolity, który, którego tak, który także może być spożywany w tenże sposób. Czyli można właśnie zjadać nasiona oraz młode pędy. W lasach możecie spotkać także niecierpka gruczołowatego, a także niecierpka pomarańczowego. Niecierpek pomarańczowy jest na przykład lokalizowany obok Zalewu Szczecińskiego, podczas gdy niecierpek gruczołowaty cechuje się dużą okazałością. Jest o wiele większy niż ten niecierpek. Oczywiście ja tutaj urwałem pęd górny, no bo oczywiście tutaj próbowaliśmy zrobić zdjęcie do miniaturki. Położyłem rękę, okazało się, że są oczywiście kleszcze. Zatem już tam nie chcę stać w tym ich obozowisku, tylko stanąłem sobie po prostu na ścieżce leśnej. W ogóle znajdujemy się na terenie Zanocuj w lesie. Ja bym w tym lesie tutaj nie zanocował, pełno jeżyn, nie ma się gdzie w ogóle rozbić. Może w innym kawałku miejsca, czyli gdzieś tam dalej. Jakbym poszedł, to bym może coś znalazł. Roślina ta, jako że jest inwazyjna, to jest tępiona na przykład w parkach narodowych. Nawet czytałem, że jest jakiś grzyb, który właśnie potrafi tego niecierpka dosyć mocno po prostu wybić. Ale stosuje się także zbiory mechaniczne, czy nawet tępienie chemią. Wszystko dlatego, że roślina ta po prostu zabija bioróżnorodność, ponieważ wkraczając właśnie swobodnie w jakieś terytoria leśne, po prostu zabija możliwość rozwoju innym roślinom i staje się monokulturą. Podobnie zresztą jak na przykład nawłoć kanadyjska, która często gości na łąkach, no i po prostu jest tam tylko nawłoć, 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 nawłoć i tak przez dziesięć lat będzie tam nawłoć i nic innego nie urośnie. To co? Strzelimy? A? Ej ty, a ty, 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 chodź, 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 chodź. Hop. <laughs> Hop. Czyli już się nauczyliście, czego niecierpek nie cierpi. Po prostu nie cierpi, jest niecierpliwy albo nie cierpi być dotykanym. Czy to przez człowieka, czy to przez inne e, obiekty. A bierzcie pod uwagę, że, ta naś-, że to nasiono, gdy e, dojrzeje, może zostać wyrzucone nawet na dwa metry. Generalnie ta roślina właśnie rozwija się poprzez te nasiona. Tylko poprzez te nasiona, które właśnie wyrzu-, wyrzuca do okolicy. Zatem jeżeli przebiegnie tu jakaś sarna, troszeczkę wiatr dmuchnie, czy nawet człowiek przejdzie, to te nasiona zaczynają strzelać tutaj wszędzie dookoła i roślina ta się właśnie, e, rozprzestrzenia coraz to mocniej. Oczywiście roślina ma też swoje zastosowania medyczne. Na przykład była wykorzystywana do zewnętrznego leczenia hemoroidów. Ale tutaj warto także wspomnieć, że na przykład jeżeli poparzycie się pokrzywą dosyć mocno, no bo wiadomo, jakieś tam drobne poparzenie, no to nikomu raczej jeszcze nie zaszkodziło, ale jeżeli się mocno poparzycie pokrzywą, to możecie się natrzeć tym niecierpkiem i efekt zostanie w pewnym stopniu zniesiony. Zatem po prostu łagodzi ból po oparzeniu pokrzywy.
Po angielsku w ogóle niecierpek pospolity to impatiens, touch me not. Impatiens, czyli niecierpliwość, natomiast touch me not, nie dotykaj mnie, czyli z połączenia tych dwóch nazw impatiens, touch me not, mamy niecierpka pospolitego po polsku. Mam nadzieję, że już wiecie, czego niecierpek nie cierpi i że go możecie zjadać. Oczywiście zbiór nasion jest nieco uciążliwy, ale tego niecierpka jest naprawdę dużo. Tutaj jeszcze jakiś kadr pokażę. Nie wiem, czy go będzie, na ile go będzie widać, no bo wiadomo, jest raczej takie zielony i niezbyt wyróżniający się z tłumu. No to na tyle dzisiaj. Jeżeli Ci się spodobał materiał, to jak zwykle zachęcam Cię do subskrybowania kanału, dodawania łapek w górę, łapek w dół, napisania jakiegoś komentarza, udostępnienia mojego materiału, a ja Ci życzę na dzisiaj szczęścia i mam nadzieję, że już będziesz pamiętał, dlaczego niecierpiek, niecierpek nie cierpi. Także cześć, trzymaj się ciepło, na razie. No, teraz mam nadzieję obniżyłem statyw, więc bardziej widać tego niecierpka z bliska. Może postrzelamy Dagmara jeszcze, a powiem Wam, że to jest bardziej uzależniające niż folia bąbelkowa. Wystarczy podejść. O!
To są jeszcze niedojrzałe.
No, troszkę mniej, ale już strzelił. A orzeszki zjadamy.